Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który może się przejawiać różnego rodzaju blokadami, chorobami, a i różnymi innymi takimi dziwnymi blokadami czy przeszkodami w życiu. Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć o takim stwierdzeniu, bardzo często używanym stwierdzeniu, prawdzie, ja nawet uważam, że to jest przekonanie, o którym mówimy, że to znaczy bardzo często uważamy, że ktoś jest odpowiedzialny za to, co się z nami dzieje, co czujemy, co się w nas odpala. Bardzo często mówimy, no on mnie wkurza, doprowadziłeś mnie do łez, twoje zachowanie no po prostu doprowadza mnie do szału. No właśnie, na ile tak naprawdę jest to zrzucanie winy na tą drugą osobę, że ona coś zrobiła, a na ile jest tutaj moja odpowiedzialność za to, jak ja się czuję, co się dzieje we mnie, na ile jestem połączona ze sobą, ze swoimi wartościami, ze swoimi potrzebami, na ile to, co prawdziwe, to, co żywe we mnie, ja jakby ma rację bytu, bo w momencie, kiedy robimy rzeczy przeciwko sobie, to znaczy tłumimy emocje, nie wyrażamy pewnych rzeczy. Tutaj też trzeba uważać z wyrażaniem, ale to już jest też temat na osobne nagranie, które na pewno chyba tam gdzieś jest w czeluściach mojego internetu. W każdym bądź razie, jeżeli po prostu nie mówimy, dusimy w sobie, czekamy, aż coś się podzieje, zamiast sami wyjść z inicjatywą, to tak naprawdę bardzo często oddzielamy się od naszych potrzeb, od tego, co jest ważne i co jest żywe w nas. I tutaj nie chodzi o potrzebę w stylu potrzebuję Ferrari, jeszcze czerwone i pod domem, tylko chodzi o potrzeby takie podstawowe, czyli bezpieczeństwa, potrzebę bycia zauważanym, rozpoznawalnym, potrzeba miłości, potrzebę bliskości, potrzebę wsparcia. I bardzo często właśnie tego potrzebujemy. I w momencie, kiedy mamy te potrzeby niezaspokojone, to co się dzieje, to Odpala się w nas złość, odpala się w nas wściekłość, odpalają się frustracje, jakieś żale, może poczucie winy, ponieważ właśnie czujemy, że coś w nas jest takiego nieobjętego, nieukochanego, no właśnie z czułością nieobjętego. I jeżeli jest coś takiego w nas, to wystarczy, że ktoś się na nas popatrzy, ktoś nam coś powie. I to czasami może być, no właśnie, czasami może to być taki tekst, ale głupia jesteś, ale czasami może być po prostu zwykłe jakieś zwrócenie nam uwagi, powiedzenie czegoś, użycie jakiegoś słowa, które będzie po prostu nam odpali to wszystko, co w nas jest takie nieobjęte, nieogarnięte, jakby niezauważane. I no i właśnie, zapraszam po prostu do pracy nad tym, do zastanowienia się, do zauważenia. I jedną z rzeczy, która też odpala różnego rodzaju nasze właśnie zachowania, takie, w których nie lubimy, albo które nam przeszkadzają, albo które jakby relacje nam burzą, są różnego rodzaju nasze przekonania, czyli to, co myślimy o sobie, tak, w środku, tam. I to najczęściej są przekonania, które bolą. No bo jeżeli by mnie nie bolało to, że mi powiedziałaś, że jestem głupia, albo że zwróciłaś mi uwagę, gdyby mnie to nie bolało, to znaczy, że to w ogóle jest nieaktywne we mnie. W momencie, kiedy boli, kiedy twoja uwaga, twoje zachowanie, twoje coś wyrzuca mnie z mojego spokoju, z mojej równowagi, to znaczy, że to jest aktywne. I no jak wyrzuca? Wyrzuca na różne sposoby. Po prostu nagle stwierdzamy, że nasz spokój gdzieś poszedł, nasza równowaga gdzieś uciekła, nie ma ich. Dlaczego? Dlatego, że właśnie ktoś dotknął naszej rany. Tutaj są rany emocjonalne, ale dzisiaj będę opowiadać, znaczy chciałam się skupić na przekonaniach, na przekonaniu o mnie, taka jaka jestem, ale na tym przekonaniu bolącym, nie na tym przekonaniu, które już racjonalizujemy, które ja już socjalnie, społecznie, kulturalnie mamy jakby w głowie, no właśnie, czasami właśnie na przykład ktoś powie, a jesteś głupia, albo że to jest głupio zrobione, albo to jest beznadziejnie zrobione. I bardzo często pierwszą reakcją jest taki ścisk, jest jakaś niewygoda, jakiś taki brak komfortu.
Ale potem się pojawia, no ale przecież ja nad tym tyle siedziałam, ale ja przecież tyle pracy. To już jest racjonalizacja, to jest jakby logiczne spojrzenie. A to, co się dzieje najpierw, właśnie ta pierwsza reakcja, to jest ta reakcja, która mówi o moim przekonaniu o mnie. Jakie ja mam przekonanie o sobie? Czy ja właśnie jestem pracowita i fajnie robię rzeczy? Czy to jest wręcz odwrotne przekonanie? I teraz pracą, pracowitością jakąś, pracoholizmem czasami, po prostu zatajam i chcę zakryć to, że jestem beznadziejna, albo że to, co robię, jest w ogóle beznadziejne i nie ma sensu. I takie rzeczy. Mamy w sobie mnóstwo takich przekonań. No, mnóstwo, różnie to bywa. Mamy w sobie takie przekonania i te przekonania po prostu bardzo często nam odpalają, wypalają i nagle się okazuje, że właśnie zaczynam wybuchać, źle się zachowuję, źle odpowiadam, albo właśnie doprowadzają do różnego rodzaju wypaleń zawodowych, wypaleń w rodzinie, wypaleń takich ciężkości. I warto po prostu te przekonania przepracować. Ja Ciebie zapraszam serdecznie na kurs, który się odbędzie 10 maja w środę o 10 rano. Jest możliwość też grupy o 17, też w środę, też 10 maja, więc jeżeli masz ochotę, po prostu zakup dostęp, napisz do mnie maila i mam nadzieję, że spotkamy się na warsztacie, gdzie będziemy uwalniać po prostu te wszystkie nie, ja Ci pokażę, jak uwalniać jedno przekonanie, jak dochodzić do tego przekonania, jak zauważać, że właśnie ja mam takie przekonanie, jak to przekonanie jakby odpamiętać i później jak je w ogóle przetransformować. Będziemy transformować, będziemy odpamiętywać, będziemy poznawać, będzie się dużo działo. Mniej więcej 2-3 godzinki będzie trwał warsztat, na który bardzo serdecznie Ci zapraszam. Na dole masz link. Cudowności, wspaniałości i życzę Ci tego, aby nikt nie odpalał już Twoich złych emocji. Cudowności, pa pa.